Dobra, drugi mecz.
Kurwa.
Ale walnęli. Padnie, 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 wulkan padnie.
Fuck, nie tego.
Hugo,
Ach, albo i nie.
Hugo, wracaj, wracaj!
cofaj, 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 Hugo!
Cofam. Kurwa! Nie zdążyłem.
Zjebało.
Już mają do levela, no.
Fuck. Jebali mnie. Fuck, nie mogę tarczy użyć.
Ała, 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 ała.
Wow!
Jest! Dobra, mam Walkirię.
Aha, fajnie. Rzucam tarczę na siebie, dostał czapi. Co za shit po prostu.
Uratowałeś mnie i dzięki temu zabiłem Walkirię.
Okej, ale kurwa ja prawie że zginąłem.
Dobra, czyli jeden jeden.
Miałem kurwa trzydzieści życia.
Ale żyjesz.
Dobra, oni tutaj w krzakach próbują siedzieć.
Mhm.
Cały czas.
No widzicie, Striker cały czas po krzaczkach chodzi.
Oni na dół idzie. Ej, Hugo, wejdź zajmij się tym na dole.
Postaram się.
Nie, on poszedł tylko przyjąć wizję.
Wątpię, on pewnie pójdzie na sam dół.
Tak, jest na dole.
No, poszedł. Dobra.
To Hugo też musisz się zająć nim.
Tak, nie ten.
Zaryzykuję, pójdę do niego.
Dobra, oni mają Gemini też.
O, fuck Dexter!
Fuck.
Spieprzaj.
Dexter! No kurwa.
Nie dam rady.
On...
Już drugi level mają.
Mhm.
Kurwa, on ma więcej tutaj milionów.
Odepchniesz tam Thatchers, bo byśmy zrobili z Czapim tego, bota.
O, dobra.
Weźcie, ja ich przytrzymam, po prostu mogę ich przytrzymać najwyżej.
Tak, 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 trzymaj ich przed wieżą po prostu.
O kurwa, czterech mam.
Dasz radę, dasz radę.
Stój pod wieżą.
Ach.
Hugo, masz tam gościa czy nie?
Eee, na pewno mam.
Idą do ciebie. O nie, oni też idą na tanka.
Jakbyś...
No idą na swojego na pewno, nie?
Tak, to my możemy... To ja pójdę z Hantą od razu na górę, dawaj. Te zielone przejmiemy.
Dobra, możemy, możemy, możemy. A ty, Dexter, zostań na środku.
Ja się idę uleczyć.
Pazel dosłownie jest na jebnięcie.
Kur... Gdzie jest ten wulkan, ty?
On poszedł minionki ci przejąć ten na dole zielony, widzisz? Czy to ty przejąłeś?
A, faktycznie. Nie, on przejął.
No.
No to kutas jeden.
Dupa. To zostań, musisz się tam odbić.
Zostań tam, sam może dasz radę je pokonać. Dobra, idziemy ci pomóc, wam pomóc na środku.
Mhm. Fajnie, top nam się odrobinie pusznie. No i też zrobili, no.
Tak.
Bronić wieżę.
Dobra, jest okej.
Wolnić orkę.
Oni siedzą w krzakach zapewne.
No nie trafiłem.
Kurwa, nie, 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 dalej.
Fuck, znowu. Dobra, jest drugi item. Dobra, level mamy ten sam w tym momencie. Jest nieźle.
Dobra, to w miarę puszno za miniony.
E, cofaj te Thatcher.
O, wulkana macie na górze u siebie.
Tak, jest.
Jakby ulti było.
Tak, ty tam se, ty tam se ten tłucz tam na dole mopki. Będzie, będzie ek.
Tak, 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 tak.
Rozdzielili się znowu. Teraz poszli na górę.
Uważaj, idzie wulkan do ciebie.
Tak, na, na górze jest ten, ale wulkan gdzieś poleży. Bo na górze była i zaraz pewnie przywróci tutaj.
Wulkan poszedł do niego.
Jest, u, u mnie jest.
Walkiria jest na górze.
Dobra, to nie wiem, ty możesz iść, Dexter.
Też zrobili mopka.
Ja idę do Valkyrie.
Dobra, to idź.
Dobra.
Przejmij, przejmij obserwatorium przy tym.
Oni ma...
Aj, prawie padła tam.
Ajajajajajaj.
Walkirię mam teraz.
Dobrze,
Mm, chodź tu.
Zapisz,
dobrze, dobrze.
Chodź tu, Cfelu.
słuchaj, jak tak walisz tak na ślepo, po prostu walnę jak najbardziej pod wieżę, nie?
Chodź tu, Cfelu.
Wiem właśnie, próbuję, no.
Jak żebyś nie walił po prostu w powietrzu, to bez sensu, tak to chociaż wieża trochę dostaje.
Hantaa, cofaj, cofaj, cofaj.
Za dobry jest kutas.
Patrzcie, patrzcie, no ten dostaje.
Pomóżcie mi z Walkirią.
Dobra, ja idę na górę.
Idę.
Czy Dexter idziesz?
A przeżył.
Hantaa.
Ej, no nie zostawiajcie mnie!
Dobra. Chodź, idzie do nas, idzie do nas, dawaj ją.
Je, jest, chodź tu, chodź tu, Dexter, chodź tu do mnie.
Jest spowolniona.
Wow, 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 pomocy, pomocy!
Spieprz.
Bo mnie wy wypychają mnie
Kurwa, dobra.
Dobra, nieważne,
pod wieżę.
Uciekła.
odgoni, odgoniliśmy ją. Wracamy na środek.
Mnie wypychają pod wieżę.
Ja biorę...
Dobra, dobra, defuj.
Biorę apteczkę.
Thatchers, musisz tu wrócić, jesteś nam potrzebny, naprawdę.
Ale ktoś musi na, na górze po prostu jest na jednego strzała wieża.
A, dobra, ja padam, kurwa, ale fart.
Aha.
Ale nasza?
To co? Walkiria zaraz pusznie nam wieżę.
Kurwa. To może...
Dobra, to siedź tam, siedź tam.
To zostań ten, zostań.
Dexter albo, albo Chapin, któryś tam musi z nich iść.
To ja co?
No, pomoc przydała.
Dobra, to broń jeszcze chwilę.
Słuchajcie, jak odepchniemy ich pod ich wieżę, to wtedy ja pójdę.
Dobra.
Mhm.
Ile uda się to zrobić?
O, mamy ulta.
Dobra, świetnie.
Wiem, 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 wiem.
Teraz uważajcie, żeby oni nie użyli.
Ja
Ajajaj, ajaj.
Kurwa, za późno, za późno trochę.
miałem podejście do nich.
Bo nie wiedziałem, ile ten ult trwa.
Się wycofuję, idę się leczyć.
Dexter,
Aj, aj,
Ajajaj,
Dexter.
aj, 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 spierdalam.
kurwa. Ulta mi ścisnął.
Pierdalam. Kurwa.
Nie, trzeba ich trochę pocisnąć.
Dobrze, niech on se tam rozwala tą wieżę na dole.
Kurwa.
Dobra.
Bo wtedy oni się nią
Walkiria idzie
Ta znowu idzie dla
przejmą.
do was.
mnie.
Idę za Walkirią. Przyjmuję punkt obserwacyjny Walkiria.
Fuck.
O.
Ulti.
Mhm.
No było.
Dobra, Walkiria tu przyszła.
Do mnie idzie dwóch. Ja uciekam.
Tak.
Do ciebie ten.
Uciekaj w moją stronę.
Dawaj, krzakami idź.
Dobra, dwóch jest. Chodź, Hantaa, wycofujemy.
Mhm.
Okej, wrócili się tutaj, wszyscy czterej są tu.
No, są, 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 idziemy.
No jak oni mają kurwa żółtego, to co wy chcecie?
Którego żółtego?
Pierwszy tam ich jest.
A, zatrzymamy go i... Fuck, co jest?
A to Zakreble jest wulkanem.
Wyłączył to.
To kutas jeden.
Fuck, kurwa!
Hantaa!
Padnie, padnie, padnie! Chodź tu, kutasie, chodź tu, mówię. Kurwa, nie mam. Aaaa!
No, bo wulkan jest po, po, strasznie powolną postacią, to jest strasznie słabe u niego.
Ja się uleczę.
Ale to jest...
E, Striker jest pomarańczowy.
Um,
Bulwark fioletowy, zielony.
Jak nam idzie? Nie ma jakichś kurde...
A!
Aha, Striker ma trzy zero, a tak to jest jakieś tak bardzo wyrównane.
Walkiria jest żółta. Walkiria jest żółta, więc co wy chcecie?
Hmm.
chyba stracimy wieżę na środku.
A, tracimy ją.
Kurwa.
Dupa, straciliśmy.
Kurwa, ulta nie mam. On też nie.
O, ja nie mam tego. Gdzie ja spierdalam?
Kirej, idź pomóż.
Tam nasze minionki se pusznęły, lol.
No, no.
Na górze, no faktycznie.
Chodź.
Dobrze.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Pomóż mi tu! Gdzie ty jesteś?
Idę, idę, idę. Wypierdalaj, wypierdalaj, uciekaj.
Weź go! Kurwa, nie zdążyłem się schować, no.
Fuck.
Ten jest, ten jest, kurwa, no.
Uciekł mi kutas.
Hantaa, się ulecz. Chodźcie, zrobimy tego.
Idę do was, idę tam na dół, na bota idę.
Mhm. Okej, my z Dexterem idziemy na tego.
Ej, to nam oni środek tam spuszują.
No zdążymy.
Dobra, weź go, bij ta czerce, wezmę ten, miniona. Czy co?
Słuchajcie, póki oni się rozdzielili, byśmy mogli sklepać tak po każdego po kolei. Bo tak jak tutaj Hiszpanie zrobili, rozdzielali się i my wtedy ich wygraliśmy.
Kurwa, ała, ała, ginę, ginę, ginę. Zaraz, nie, nie zginąłem jakoś. Na górze topa nam robią.
Wiem, wiem, zrobię tutaj.
No.
Staram się przynajmniej.
Mam Walkirię, Hantaa, chodź!
Dobra, mnie ciśnie.
Ha, i znowu, znowu mam jakby DDoSa teraz już.
Padam. Kurwa, wyjebany striker.
Dobra, są to, są to, Hantaa, wracaj, wracaj.
Ja idę na topa tam, cofam się do bazy.
No ja też.
Kurwa.
Kurwa, Hantaa, wracaj!
No wiem, sorry.
O.
Bez sensu to w ogóle stałem tam.
Też się cofam. Um.
Ja pierdolę! Kurwa, jak ja to uwielbiam. Każdy rzuca ulta w tym samym czasie. U nich i chuj, koniec.
Mm.
I leżymy wtedy, nie?
Wracam do, do was.
O shit!
Ulta w jednym.
Jeszcze muszę cofnąć.
Nie no kurwa, nie wierzę. To co mam pod prawym, pod prawym przyciskiem myszy, yy, nie, ten mój la laser, jeżeli zrobię cokolwiek yy, innego kliknę, to przerywam to. Słuchajcie, chciałem wybrać item i przerwałem, to, to jest kuźwa po prostu porażka w tym momencie. Item wybierałem, w sensie, żeby dostać, bo kolejny poziom wpadł.
Po polsku item.
To jest kuźwa po prostu idiotyzm jakiś. No, oni mogą tu czekać w wieży. Czekaj, ja może na tego strikera pójdę na dół.
Zbieram ten.
Dobra, na, na dole pada nam wieża.
No, biegnę tam.
O kurwa, ja padam już, a nie. Po dupie dostaję.
O kurwa, pomocy, pomoc, po, po mnie, dziękuję, po mnie.
Poszedł po apteczkę. Jest tu jeszcze ta. Dobra. Nie, nie ma co, nie ma co.
Dobra, idę, idę na, na, na górę idę.
Ten Zakreble ma.
Mhm.
On jest niebieski, ty.
Kurwa, kurwa, dzięki Hantaa.
Zdupcaj, zdupcaj, zdupcaj.
To nam uratowało życie na szczęście.
No. Fuck, bulwark.
Dawaj spo... A, dawaj spowolniony, kurwa, a tu Gemini sobie w krzakach siedzi.
Oni tak lubią te krzaki.
No to jest kurwa taka taktyka pussy, nie? Siedźmy w krzakach na nich.
No.
Kurwa takie typowe.
Teraz się cofa na środek.
Widzieliście, co pierwsze zrobili?
O, jaki kutas!
Krzaki.
Jak on to kurwa zrobił? Ugh.
Już na wieżę?
Ta, skurwysyn pierdolony.
Już go nie oglądam na necie. Pierdolę.
Unsub.
O, no, unsub.
Unsub.
Ja tak go nie oglądałem, więc wywalony.
Ja też nie.
Ja też nie. Ale napiszę mu na czacie unsub.
W dziesięć minut nas zrobią.
Nie, już minęło.
No już jest dziesięć minut.
Tamtych zrobili piętnaście.
O kutafon.
Ała!
Kurwa, no i nagle wszyscy tu przyszli, to jest przejebane. Strasznie szybko się poruszają przez to, kurwa, prze, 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 przez tą mapę.
Bo teleporty mają.
Mm.
Kurwa prawie, no dosłownie prawie, ty ja nie wiem, jakim cudem bulwark żyje. No i chuj, teraz.
No, to już pozamiatane mamy.
A, już po nas.
Teraz kurwa leżymy.
Mm.
To już jest koniec.
No, nie mamy ani jednej wieży.
To już jest koniec.
Oni mają wszystkie.
Nie ma już nic.
Mm.
Ale mamy jeszcze dwie rundy, nie?
Tak, mam jeszcze...
Tak, możemy sobie.
No nie, jeżeli przegramy drugą, to, to nie mamy trzeciej, nie?
Ej, mam déjà vu. Ludzie, na serio.
Bywa.
Czekaj, oni, co oni mają?
Mózg mi się zatrzymał.
Bulwark, Gemini, no leczenie mają.
Co oni teraz mogą robić?
O chuj.
Bo co, na, na Dragona mogli pójść.
Mhm.
Mogli.
Idziemy zobacz, idziemy na Dragona?
No.
Dupę im skopiemy.
Tak, biją się z Dragonem. Tak.
Ej, to idźcie tam jakieś
To już, czekaj.
I Czapi szybko idzie, ghostuj na streama,
ulti czy chuj wie co.
Rzucaj ulta, Czapi ulta rzucaj.
robią.
Rzucaj.
Przeciwnik ma smoka. No już ich tu nie ma nawet pewnie.
Co jeszcze?
Tom.
Mm.
Ja pierdolę, serio, Walkiria, serio.
No.
Teczka. Ile mają H P?
No, połówkę.
Chuja.
Nie, zginiesz tam. Spieprzaj.
Pierdolę, jak ja kurwa Walkirii nie lubię.
Już tu przyszli.
Kurwa! Jak?
Ała, ja pierdo...
Ty, że tanka tak szybko, nie?
No. Zakrebleś się.
Dobra, leżymy.
Zakreble na niebieskich leci, tak wcale nie... No, jeden zielony ma, kilka zielonych nawet. Czy tak dużo wcale nie, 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 nie grał też.
Dobra, dupa. Po naszej ba...
Ma kurwa dwóch żółtych, co?
Ja!
Ale dwóch żółtych mają, no.
Patrzcie, jak szybko nam bazę niszczą.
No. Koniec.
Kurwa, no.
Mm, mm, no. Ta runda niespecjalnie.
No.
To chwil, chwilę, chwilę przerwy.
Może Zakreble dostanie w dupę od innych.
Chwilę przerwy, nie?
Mhm.
Ale jakie oni itemy mają, kurde.
Dobrze im zapłacił, kurwa.
No.
No, dwóch mają
No daj spokój, za
No zobacz, pomarańczowy,
pomarańczowych.
tego, za tego Danona i Szlagu na pewno wybulił.
pomarańczowy, fioletowy.
Nie wiem. Kuźwa, dwanaście tysięcy expa, my mamy pięć.
Robisz screenshota?
No, mogę zrobić.